Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie i zapraszam na Zdrapmas numer 7. Dzisiaj mamy dwie zdrapeczki, obydwie z numerem 7. Tu i tu jest napisane. Ok. I mamy tak. Mamy Money Maker i mamy Giga 7. I tak, w tej musimy, a i mamy tutaj bonusik. W bonusiku musimy znaleźć kwotę i wygrywamy tą kwotę. Mamy 31 szans na wygraną. I tutaj, kochani, musimy znaleźć symbol 7. Symbol x2 mnożymy razy 2 lub symbol x5 i mnożymy razy 5. Wygrane sumują się. A w drugiej mamy taką samą liczbę, worek symbolu lub symbol złota, ale tutaj a jest dwukrotność, jak złoto znajdziemy, a tutaj nie dwukrotność. Ok, może od tej sobie zaczniemy, od Monejka. Dobrze, więc tak, zaczynamy. Jak tam, kochani, wczoraj? Wczoraj był Mikołaj. Dostaliście coś ciekawego? Byliście grzeczni czy niegrzeczni? Napiszcie w komentarzu, chętnie poczytam. Czy w ogóle nie obchodzicie Mikołaja? Bo są ludzie, którzy nie obchodzą Mikołaja. Dobrze, mamy 57, 17, 12, 34, 44. Takich szukamy. A tutaj mamy 18 oboczek, 33 oboczek, 56 oboczek, 52 nie ma i 16 nie ma. 26 nie ma, 53 nie ma, 25 nie ma, trzynasteczki nie ma oboczek, 15 nie ma, 38 nie ma, 36 nie ma, 59 nie ma, 21 i 27 również nie ma. I ostatnie pięterko.
28 nie ma. 47 nie mamy, mamy 57. 58 nie ma. 29 nie ma i 51 nie ma, czyli będzie pustaczek. Nie wiem, gdzie tutaj są akurat. Może tutaj będą. Jest P i C, czyli jest pustaczek. Zgadza się. No to teraz mamy to <clears throat> giga siódemeczka. Już mówiłam, o co tutaj chodzi. To szukamy siódemeczki X2, X5. Zobaczymy, czy coś będzie. Ona się tak ładnie mieni. A mamy radio. Może Was troszkę przybliżę. Ok. Klucz. Banany. Pik. Winogron. Jabłko. Pies. Truskawka. Ananas. Skuter. Kot. Może kot na szczęście, bo mam kota. Kawa. Drzewo. Tęcza. Świniak. Świat. Cytryna. Ryba. Jak pięknie słoneczko przyświeciło. Samolot. Korale. Pierścień. Auto. Parasol. Tyle szans i żeby nic nie było. Lupa. Zegar. Serce. Ptak. Bank i ostatnie dwie. To arbuz i wiśnia, czyli tutaj nie ma nic. Tutaj jest pusto, a w bonusie mamy co? Statek, czyli pusto.
Tak, zgadza się. NL pusto. Czyli tak, moi drodzy, na dwie zdrapki, dwie przegrane. Och, lotto ostatnio więcej zabiera niż daje. Dobrze, ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę Wam, kochani, miłej soboty, spokojnego weekendu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, kochani. Nie zapomnijcie subskrybować, lajkować. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa.